Hej ludzie, tutaj, bady, witam was w kolejnym odcinku Science Rowa 3. No i, ukończyliśmy akt drugi, a ja siedzę na dziwnym urządzeniu do Ultoru latającym. No tak, miałem tutaj w garażu, pewnie z DLC jest, a właściwie to na pewno. A więc, um, zaczynamy akt trzeci, a w nim są dwie misje. Więc, um, Kinsey i Viola. Niech będzie ta. Zdalnie będzie idealnie. Ok, więc do złamanej lagi. Kolejny raz to taka baza spotkaniowa. Jak już można wywnioskować. Ok, trochę wolny ten sprzęt nie tak szybki jak saints w dol jak to się tam nazywa, jak to się mówi. Okay, will land ideal. Ne? Czy nie? O co jest? Tu teraz zamiast policji slag cały czas latał. No tak, super, wyładowałem. Hm. Idealnie, prawie. Alright, I am done fucking around. I want kilbane You want to hurt kilbane You gotta hurt his reputation. So what? We humiliate him? <sighs> Can't we just kill the bastard? Take Kilbane's mask, and all that's left is Eddie Pryor. It's worse than killing him. I don't know this is more Angel's thing. Kilbane would never agree to fight Angel. <laughs> He's more scared of Angel than me. Yeah, no offense, but you're kind of ridiculous. Relax. You're gonna look hot in the speedo. No neither. What? the rc gun you'll need it to take control of the leech drive vehicles why not just shoot him? these are supposed to look like accidents remember will i be able to use it from this high mm. right those right. cool. are better than him you think he'll fight me if there's no more contenders he'll have to it's easier just to kill him easier yes but nothing we're doing is easy when you raise kilbane's mask the screaming crowd, you know you made the right choice. I'll take your word for it. Yeah, so, and under the mask, there's Bane. E. What the fuck? That's right, folks! Get those hepatitis vaccines updated, because... What's happening? Why are the genes... 31. Right you are, Zack, and who better to announce the official lineup than the champion himself, Kilbey? Oh, you know, opponents have been arriving from all over to face their fears and meet the architect of their demise. So stay tuned as the press conference will be given to live from the Three Count Casino within the hour. I can't wait. I'm it's radio. Just, probably, information about the fight. To a mad mangler Little Roberts. mad mangler huh Więc so running over a bunch of people is probably his hobby Ugh, actually he's right back. fine work angel hey a mam teraz po prostu jeździć i przejeżdżać przychodniu. w tym jestem dobry akurat jakby kontroluje jego samochód. Dobra sprawa. Tylko, że trochę wolno się to rozjeżdża. A przechodzień? Aha, przechodzień to też swag. U świętych muszę przejeżdżać. No niestety wymaga tego sytuacja. Ups, tego słupa nie przejadę. Trzynasty, czternasty, gat. I tutaj, zielony pan, świja Aha, tu mi pokazuje jeszcze sygnał. I co tutaj? Aha, żaden problem. I boom. No brawo. Zaraz, jak tu się wbić? Aha, wystarczy, tak. A więc eliminujemy e, tych przeciwników, żeby wy... aha, znowu ta audycja. Minutes ago, mad mangler Merle Roberts, a luchador slated to compete in the upcoming Murder Brawl 31, ran over several pedestrians in what witnesses say was a rage-induced vehicular massacre. His body is being pulled out of the fiery wreckage as his career ended at a dead end. This is Jane Valderrama with a breaking news report. Jane Valderama była nawet w dwójce i pewnie w jedynce też była, tylko że nie grałem. Wow. No nieźle. A więc, eliminujemy tych przeciwników, żeby po prostu walczyć z Killbanem i nie mieć żadnych tutaj uh, kolejnych przeciwników na tej. na walce no gdzie się tam walczy! This I want my money back. Najpierw chciałem to zrobić. <laughs> ok. A więc, e, impreza na plaży. Robimy wielki wjazd. Budynek. Na krzywry. Boats. Dangerous things. Not as dangerous as helicopters. Trashcan Teddy is on a sky tour of the city. Do you know all this shit? Know so your enemy. Know so yourself. no have Cyrus, time to More breaking news. Blood. Aha, <laughs> my, Cyrus, but it was Angelo. Angelo. He The deaths of the drivers, other boaters, and partygoers on a nearby pier. Dobra, gdzie jest mój helikopter? Dobra, 700 metrów w tamtą stronę gdzieś. Ma się zderzyć ze swoim helikopterem? You lose control, if you don't it down. <laughs> Co to jest? Aj, nie mogę za szybko lecieć. Niestety. Did he just jump out? No, that was the pilot. Trash can must be flying now. Don't. By było tak w to. No, that's done. There any more? I've saved the worst for last. El Presidente. What's the problem? Oh, he's reached out to Stag for protection. He's afraid that Kilbane will try to kill him before the match. He's half right. Time to take over a tank. I think Stag's about to cause an accident. Ho ho! a tog. This Just in. It was shades of the great bootlegger recall of OT7, as yet another mechanical failure resulted in a fatal midair helicopter crash. Citizens of Steelport, a word of advice. Pull over And now. This is Jane Valero. go. Może ten tutaj jest blisko. Tylko żeby wszystkie nie poszły za nim go dorwę. Bo on tam gdzieś spierdzielił. No, cholera jest na. Pokaż się tu! Nie mogę trafić Dali mu jeszcze czołg, super tak każdemu dają. ladies and gentlemen the stillwater butcher has graced us with their presence you want to fight the best you fight me the best <laughs> the best is beating sway the spider god in a tijuana scaffold match the best is defending the world title 13 times in one night. The best is winning a last man standing match with two broken legs! Trust me, little Icarus. You're flying too close to the sun. Oh, my God. Quit being a bitch and put your mask up. If you want to be broken by the walking apocalypse, I will gladly oblige you. No, trochę wysoki ten Killbane, A więc, walczy z nami. już później dojdzie do starcia. Okej, okay, więc. Y 10 minut minęło. Starczy mi czasu jeszcze na misję. O, po co ta rakietnica? Spokoju trochę. Hajsu nie ma. Misja. Angel, łomot w trójce. Okay, so why are we here? Losing his mask is the ultimate shame a luchador can feel. I can't steal it back. I need to earn it. Alright, how do we do that? We hurt a lot of people. No, to dobrze. Mi się. Yeah, so what's the plan here? We tear this place apart until someone who knows my mask is shows. What happened to Ernie? This is Very awesome. save us. Aha, czyli burdel w kasynie. Powtórka z, ro z rozrywki w Science Road 2. Była taka misja, trzeba było rozwalić kasyno całe. A tutaj mamy widać to samo. Jeszcze luchadores są. To żaden problem. Jakiś silniejszy był. A wszystkie te triki, wrestling i inne sprawy związane z wrestlingiem to wymysł twórców, ponieważ twórcy są fanami tej dyscypliny sportu. No nie to miałem zrobić, nie ten przycisk. Dobra, go się, podnieście się. Ja mam tutaj się przesłuchać. Nie. What are you doing in my casino? Where is Kilbane keeping my mask? Okay, okay. It's gotta be in the vault, behind the tele cages. Reload. Okay. Avens. You więc... kept your mask? Why didn't you look for it earlier? You broke my spirit. I didn't think I was worthy enough to get it back. What changed? Meeting the Saints. <laughs> huh? No niejla. No, what? Here it is. And it's the real thing? I know every curve, every color, every mark on this mask. Then put that thing on and let's go! No, zwykła maska. A więc to on będzie walczyć, czy ja w końcu? Not yet. It's time to send Kilbane a message. Start with those statues. Fine. Tear this place up. Nie ma sprawy Posągi, co za posągi Wkurzaj mi się te zbiry Killbana, bo są kurzający po prostu. I dużo ich jest. A macie tak Gdzie te posągi? A ja jeszcze tutaj mam mało życia. <śm> to było niezłe No serio, nie wiem gdzie są te posągi. Tutaj coś jest Ogramy w Black Jacka? Dawaj ta. A o to chodziło. Tu zaraz się to zniszczy. Jeszcze kilku zbirów Kilbana Chicraftsmanship amunicji nie tak mało na szczęście. Gdzie ja zabądziłem? To tutaj jest Nasz szupaka o podłogę. Tutaj jest jakiś. Jest. Jeszcze miniaturki i żywe. Wow, o tym nie było mowy. Dostał kilka kul w web, żyje. No nieźle. No widzicie, z tą bronią wszystko jest łatwiejsze. Wow, wow, to jest ten, ten ich silniejszy. On sobie ma taką broń, co miota granatami. Zaraz wam ją pokażę. O. Dokładnie. A więc mogę tak zrobić? No, i po sprawie jeszcze tylko ci, dla rady go złapać? No jedno powinno, dobra, pierwszy co. Wyjdźmy na chwileczkę. Nie chcę mi się tam wchodzić. O, o. o prawie. Słyszę brutala. Oj, i to niezłego brutala. I to dwóch brutali. No nieźle, teraz mi się przydała ta broń. No, gdzie ten granat, co go chciałem rzucić w niego? Przestań się palić. Jako trzeba tutaj bić w te, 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 te pojemniki z gazem, to wtedy wybuchnie. Zaraz mogę zrobić tak, chodźcie gnoju. No super, podchodź. Ogień zwalcza ogniem i to nie działa. A to masz, łap rakietnicę. I wypchaj się tym. No, a więc y, ci dwaj zostali. Się skampili na górze i teraz trzeba ich rozwalić. Pozdro 600, lecimy kurwa tutaj. Bonus BGC. No, po sprawie. Umot w trójce ukończono. 17 minut jest, a ja jeszcze mam kupę czasu, i co by tu zrobić? Może kolejna misja? Taki dłuższy odcinek, może? Możliwe. Mordownia 20... 40... Nie, 31, tak. Tonight's been a great night, and it's not slowing up, Bobby. An incredible night, Zach. And now it's time for the main event. I can't wait. Let's do it. Killbane prior, the walking apocalypse himself. You can't help but wonder how the Stillwater butcher can't compete. I'll tell you, Zach, this psycho is a complete whack job. You know when he came out of the womb, this guy literally choked out the doctor with his own umbilical cord. He's that fucking sick. I'll be ringside keeping luchadors off your ass while you finish Killbane. Good luck, man. Well, there it is, Bobby. The Saints receiving no love here not at all it is raining hate down where they are and of course it is after what their capo did to stillwater they're lucky the fans aren't knifing them on their way to the ring wait oh my god look at that it's angel de la muerte angel de la muerte the second half of the pale riders sometimes regarded as the herald of a walking apocalypse the youngest wrestler to ever win the super kick Cup is here in the steel court arena history is writing itself tonight zach after his questionable loss to Kilbane years ago, Angel dropped off the face of the earth. If you're a fan of murder brawl, this is shaping up to be the best night of your life! And speaking of surprises, here comes the luchadors in force. The butcher some help from the... tutaj komentatorzy trochę mówią za mnie, ale to mniej ważne. Bo co to jest? Będę rybą walczyć? Rykin. Też mają lalki. wszystko. Spadaj stąd. O, the luchadors are on the side of the vultus lachomchikabonna forgetting what we were talking about bobby Oh my God! No Angel is out of the ring. I can't believe this, Bobby. This is punishing to watch. The Luchadors are manhandling Angel. This is sick. He's getting kicked around like a sack full of dead puppies. Oh, geez. Wait. The Butcher of Stillwater is making his way towards Angel. How much can one person be expected to? Oh my God! A chainsaw! What the? F oh my God! prawdziwa mordownia. They didn't account for the murder brawl chainsaw. It was a desperate move for a desperate time, but it looks like the gamble has paid off. Now this is what people came here to see: the Butcher of Stillwater on an unstoppable rampage. You they can't be happy to see this. No, neither them it was to a

I can hold off these jobbers. Well, it looks like people are gonna see the fight they paid for. No problem. The butcher of Stillwater stands toe to toe with kilbane Now this is classic Saints tactics. Use someone to weaken up the opponent, then swoop on in for the kill. I love it. I I'm the ring. No. Cienias. I am gonna rip that mask off your fucking face! Ringu. You... will be begging for me to kill you! This is it, folks. Two giants in the field of destruction, facing off our entertainment. Does it get any better ja than no, it doesn't. Though only one of these two has the the Let's all remember how the Stillwater Butcher got the name people of stillwater for the death's cause kilbane winds up he dodged it here comes the reversal look at the brutality from the butcher I I think a, cool, a cool. giant like kilbane hasn't thrown in a few punches here and there outside the ropes bobby not like the punches being thrown in here tonight zach both of our contenders seem to be out for blood

Looks like the Stillwater butcher is... Ale znowu. Au. No nieźle. Ja tylko, że. Ile razy ja mam tak z nim postępować? A okej, okay, mam te broni wziąć, bo inaczej nie pyknie. Przegarnąłem. Ogarniam.

Nobody! Unbelievable! All's fair and love and murder, Brawl! Kubain's knocked... no, And here come the luchadores in his place. Murder, Brawl is certainly giving the finest and blood-gushing, bone-mashing entertainment tonight, Bobby. My heart goes out for the cleanup crew on this one. Zach. No, what's Walk. You even Another kill switch. Unbelievable. Another reversal. To po raz kolejny to samo. The kill just can't connect with the kill switch. Żaden problem. I tak 10 razy. No ale tym razem jakieś nowe chwyty, no nie.

a man with the receiving hair <laughs> a receiving hairline i i'm the saints are still standing what a night Zack. what a night Kilbane, it's just a match it's my fucking reputation This is my city. I am Caesar! Oh. And I get to fiddle while it burns. Chyba się wkurzył. Dobra, więc kontynuujemy dalej. Maska Kilbana, mogę sobie ją nosić teraz. nieciekawa jakaś. Zielony kolor. Ech bardziej wolę filetowy <grymne> wiadomo